Czy osiołki we Włoszech mogą spełnić marzenie? Tak jest w przypadku Małgorzaty i Michaela.
Ja, hat sich in Lebenstraum verwirklicht, auf jeden Fall.
Tutaj realizujemy nasz pomysł na życie, w każdym przypadku. Przede wszystkim trzeba być szczęśliwym i my tutaj jesteśmy szczęśliwi.
Ja, ich denke, das ist auch
Myślę, że to jest tak, żyjemy tutaj teraźniejszością, również dlatego, że mamy zwierzęta.
das ist ein Glück, das ist ein Gewinn, das ist auch ein Luxus.
Móc tak żyć to szczęście, to wygrane na loterii, to także luksus. Małgorzata i Michael mieszkają w Prelá Castello, małej górskiej wiosce niedaleko Imperii. Drzewa oliwne dominują krajobraz. W gajach oliwnych rozsypane małe wioski. Między nimi Prela Castello. Gdzież Włochy mogą być piękniejsze?
Nach Italien sind wir im Grunde zufällig gekommen, weil hier in der Gegend im Nachbardorf ein Ferienhaus hatten.
Przyjechaliśmy do Włoch w zasadzie przez przypadek. Znajomi mają tutaj w sąsiedniej wiosce dom letni. Wynajęliśmy, to było nasze pierwsze wspólne wakacje w 2000 roku. Przyjechaliśmy Oplem kombi, jednemu dziecku robiło się w drodze niedobrze, drugie musiało sikać do butelki, kiedy staliśmy w korku. Trzecie, przyjaciel moich synów, zwymiotowało. To była twarda szkoła dla Michaela, ale zdał egzamin.
Kind irgendwie musste sonst noch was. Also es war so die harte Schule für Michael, aber er hat's bestanden.
Twarda szkoła pozostała. Obydwoje uprawiają swój kawałek ziemi i są dumni z owoców swojej pracy. Żadne z nich wcześniej nie miało nic wspólnego z rolnictwem.
Als Goldschmied macht mir meine Arbeit auch Spaß. Es ist halt eine sitzende
Jako złotnik lubię swoją pracę, ale jest to praca siedząca. Tutaj na wsi naprawdę mogę odpocząć, budować mury, przycinać drzewa oliwne, wędrować z naszymi osłami. Zawsze są tysiące rzeczy do naprawy i uporządkowania. Świetnie się bawię.
Organisieren und es macht einfach Spaß.
Założyli warsztat i atelier. Nowe miejsce jest dla nich także inspiracją. Włochy mają bardzo dobrą scenę artystyczną i słyną ze znakomitego designu.
Italien hat eine wahnsinnig gute Kunstszene, auch eine sehr gute Designszene, was die meisten Bereiche betrifft, also Design im Bezug auf Mode, Interior Design, Möbel, top.
Dotyczy to projektowania mody, mebli, architektury wnętrz. Top! Podobnie widzi to Małgorzata. Studiowała sztukę i projektowanie w Polsce i ceni zainteresowania artystyczne swoich włoskich sąsiadów. Nie może żyć ze swojej sztuki, ale praca twórcza to również sposób na zrozumienie nowego miejsca. Zwłaszcza, że spotykają się tutaj trzy kultury: polska, niemiecka i włoska.
Das ist auf jeden Fall eine Bereicherung.
To zdecydowanie atut.
Also ich sehe das auch.
Widzę jako zaletę to, że mam szczęście mieszkać w różnych krajach i że mogę czerpać w miarę potrzeby z różnych kultur. Wykorzystywać to, co jest mi w danym momencie potrzebne. Na przykład przysłowiowa polska gościnność, dar rozwiązywania problemów w niekonwencjonalny sposób, czy elastyczność i fantazja, które są podobne w Polsce i we Włoszech. Do tego nauczyłam się dyscypliny, punktualności i organizacji w Niemczech. To mi ogromnie pomaga w pracy. Mam szczęście mówić w kilku językach. To świetnie, że możesz wyrażać swoje myśli w różny sposób. W każdym języku jesteśmy trochę inną osobą. Uważam to za bardzo interesujące.
Alles. Ich finde das großartig.
Kann ich nur bestätigen. Also ich habe nur
Mogę to tylko potwierdzić. Zyskałem wiele ze spotkania tych trzech krajów.
drei zusammen gelernt.
Dużo się nauczyłem. Oczywiście są też punkty konfliktu, które widzą z perspektywy niemieckiego rzemieślnika. Moje niemieckie precyzyjne myślenie często koliduje z włoską mentalnością. Na przykład widzisz taki dach, jak oni go budują, nie wytrzyma 3 lat, a potem dużo się uczysz. Ostatecznie dach trzyma się, a kiedy się zepsuje, można naprawić. Uczysz się wielu rzeczy, uczysz się spokoju, uczysz się tolerancji i po prostu uczysz się cieszyć się życiem.
Aber man lernt auch sehr viel und es letztendlich hält das Dach dann natürlich. Und wenn es halt kaputt geht, macht man es halt wieder neu. Und man lernt halt andere Dinge und man lernt vor allen Dingen Gelassenheit, man lernt Toleranz und man lernt einfach zu genießen und zu entspannen.
Do Małgorzaty i Michaela należy pracownia i dom. Kiedy go kupili, była to kompletna ruina. Remont trwał ponad rok. Teraz, w czasie wakacji, dom jest wynajmowany dla gości. Turyści uwielbiają to miejsce.
Ja, das war sehr schön. Die ganze Bautruppe hat auf uns gewartet.
Ach, było bardzo miło. Cała ekipa budowlana czekała na nas. Ogień palił się w kominku, wypiliśmy toast.
Das Feuer brannte im Ofen und wir haben dann angestoßen.
Było pięknie.
Es war wunderschön.
Przyjechaliśmy z Niemiec naszymi materacami z Aldika w bagażniku, żebyśmy chociaż mieli na czym spać.
Und dann kamen wir aus Deutschland mit unseren alten Matratzen <laughs> im Kofferraum, damit wir hier überhaupt schlafen konnten.
Założyli małą agencję, która wynajmuje domy i mieszkania przyjaciół i sąsiadów. Nawet w raju trzeba pracować. Tak to już jest. Ciao!